Witam Was. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować spawarkę Magnum Profi inwertorową e, Snake dwieście P. Parametry, jakie, w jakiej pracuje spawarka. To jest e, spawarka przy maksymalnym prądzie spawania dwieście amper e, w cyklu pracy, to jest, o ile się nie mylę, przelicznik dziesięciominutowy, czyli przy maksymalnym prądzie spawania dwieście amper e, pracujemy sześć minut, cztery minuty pozostaje na odpoczynek dla spawarki, na wystudzenie. Przy prądzie sto pięćdziesiąt amper mamy pełną sprawność sto procent, czyli według producenta możemy nią spawać w zasadzie cały czas bez, bez konieczności robienia, robienia przerw dla spawarki. To są takie podstawowe, które, które dotyczą właśnie spawania i długości okresu spawania. Teraz chciałbym Wam e, troszkę, troszkę naświetlić sprawę związaną z e, potencjometrem, czyli mamy możliwość e, ustawienia sobie prądu spawania od minimalnego do maksymalnego, czyli dwieście, dwieście amper, no dwieście jeden tutaj pokazuje. Jest dość precyzyjna możliwość, załóżmy ustawmy sobie siedemdziesiąt siedem amper. Zobaczymy, czy uda się. Udało się. Weźmy teraz dziewięćdziesiąt trzy. Jest dość precyzyjna możliwość ustawienia prądu spawania. Wiadomo, że to aż tak dokładnie nie musimy tam plus minus jeden amper. Dioda załączenia zielona, jest lampka sygnalizująca zadziałanie układu zabezpieczenia, czyli w momencie przegrzania się spawarki załączy się czerwona dioda, która zasygnalizuje nam automatycznie wyłączenie spawarki, czyli że, że po prostu przegrzała się. Teraz będę chciał Wam pokazać pokrótce, jak ona spawa, jak, jak ma system łączenia, jak wychodzą spawy. Jeszcze chcę Wam zaznaczyć, że ta spawarka ma możliwość też podpięcia i spawania metodą tig. W tym celu musimy zakupić sobie dodatkową, dodatkowe urządzenie, najlepiej z, z dotykowym zajarzeniem łuku, gdzie zaleca właśnie producent ich serii, żeby sobie zakupić ewentualnie tą końcóweczkę. Także to jest, to jest pokrótce opis spawarki. Teraz Wam zaprezentuję, jak wychodzą spawy ewentualnie spawając tą spawareczką. Będę spawał elektrodą trzy dwa. Mam do połączenia dwa elementy. Jakieś stare znalazłem sobie, będę chciał ustawić prąd. Myślę, że około osiemdziesięciu amperów. Zobaczymy, jak to będzie działać. Później ewentualnie na drugiej stronie spróbuję z innym prądem. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Także zapraszam na prezentację. Chciałem Wam pokazać, jak wyglądają spawy przy różnych prądach ustawionych. To jest materiał bodajże pół centymetra, pięć milimetrowy, pięć i pół, pięć i pół milimetra. Jak wyglądają spawy? Przy ustawieniu osiemdziesięciu amperów, to jest ten spaw tutaj. Tutaj ustawiłem pięćdziesiąt amperów. Widzimy za mały prąd do tego przekroju. Jest dość niesystematyczny, nieregularny. I tu jest dziewięćdziesiąt amperów ustawione, dziewięćdziesiąt dwa ampery ustawiony. Bardziej roztapia system płytki metalowej. Na sześćdziesiąt do połowy, a drugą połowę zrobię na osiemdziesiąt i zobaczymy, który ładniej wyjdzie. Widzicie, przy sześćdziesięciu jest jednak mały prąd, jest klejenie elektrody. Ustawiamy teraz na osiemdziesiąt. I widzicie, tutaj jest spaw przy sześćdziesięciu amperach nieregularny, zakleił cały czas. Tutaj ustawiłem osiemdziesiąt amperów, jest spaw ładny, ładnie zalany. I jak ważne jest ustawienie odpowiedniego prądu do odpowiedniej grubości materiału. Tutaj wcześniej, tak jak Wam pokazywałem, też różnice w spawie są widoczne. Jak jednak, jeśli jest za mały prąd ustawiony, będzie klejenie, będzie łapać cały czas, a nie będzie spawać. Należy optymalnie dobrać odpowiednie ustawienie prądu do grubości materiału i do materiału, jaki spawamy, czyli podstawowa zasada. Dziękuję za oglądnięcie. Jeśli podobało się, subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę. Dziękuję serdecznie.